Hej, witam was bardzo serdecznie w takim nieco innym odcinku z Urbexu. Dzisiaj na Urbex wybraliśmy sobie bunkry i po prostu wam to pokażemy. Tam dalej jest ciemno. Daleko też nie jest. Niestety nie możemy wejść, ponieważ bagno nam przeszkadza. Będziemy robić jeszcze inne bunkry. Będziemy zwiedzać inne bunkry, ale to dopiero po cięciu. Jest ze mną Seba. I tak. Tam ogólnie tu jest łóżko i tam, i tam. Tam niestety nic nie widać. Mogłem włączyć. Nie wiem, jak się włącza tą latarkę, żeby świeciła. Ale mniejsza z tym. O, wysokie też nie jest. No, bunkier taki, dziury, żeby strzelać. Tam jest łóżko, tu jest łóżko, wejście nie da, bo jak padał też to zalało i bagno takie, że ja nie wiem. Jak widzimy, ślady psa albo jakiegoś zwierzęcia. Może nadal tu jest, nie wiem. Ale widzimy się po cięciu. No. Jak widzicie, widoczki ładne. Wejdziemy tam do góry, będą jeszcze ładniejsze. Widzimy się za moment w takich mniejszych bunkrach. Tak, tu takie widoki. Koniec miasta. Zaraz się widzimy. Niestety nie udało nam się znaleźć tych bunkrów. No, maksymalnie pół roku temu byliśmy i jeszcze były, ale teraz ich nie ma. Były gdzieś tam w tych okolicach, już ich nie ma, pewnie zarosło, bo już wątpię w to, żeby ktoś się zasypał. Ale tu mamy takie o pozostałości po, no nie wiem po czym, chyba po moście. Nie wiem, tu była tu taka wielka dziura. Nie wiem, po prostu, może jezioro, ale wątpię w to. Tak, więc teraz tak z ciekawości to, znaczy my już tu byliśmy, ale teraz powchodzimy na to, bo da się. Na każdy z tych powchodzimy i na każdy z tych nagramy perspektywę, bo też w środku są takie jakby zejścia na dół. Tak, więc wchodzimy na pierwszy z bunkrów, widzimy się na górze. Tak więc pierwszy bunkier, wszedłem na niego. Wysokość duża, nie wiem, 5 metrów czy...
Ale widoki są bardzo ładne. I tych takich szczątków jest raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Na każdy z nich wejdziemy, każdy z nich wam pokażemy. Więc taki urbex. Oczywiście Seba już wchodzi. Jeśli wam się podoba takie formy urbexu, znaczy urbex, jeśli wam się podoba, zostawcie lajka, suba, jakiś fajny komentarz, dzwoneczek i możecie pisać, co możemy zurbexować, bo pomysłu na razie nie mamy, tylko to. Więc widzimy się zaraz na tamtym, o. Jesteśmy już na drugim, byliśmy na tamtym, jesteśmy na tym. O. Wysokość też 3-5 metrów. Tamten już jest wyższy, zaraz na niego wejdziemy. Ścieżki są. Dużo ludzi z psem chodzi. No i co? Jedyne co tutaj się mi podoba, to widoki i fajne domy. Bo osiedle budują. Tak. Tutaj chyba nawet coś rośnie. Jaka dziura! O, albym prawie w nią wpadł. Dobra. O, rośnie jabłka takie małe, małe. Takie malutkie bardzo. Zaraz wyjdziemy się na tamtym, bo nie wiem ile mam miejsca. Jesteśmy na tym najwyższym. No, już ponad 5 metrów. Seba się bawi nożem. Ogólnie tu można tutaj znaleźć dużo gaśnic. I w tych bunkrach są dziury, takie dziury. O, w tamtych dwóch są takie dziury i po prostu Seba zejdzie, ja też i wam pokażemy, jak to wygląda. Tak więc my tu sobie odpoczniemy. A czy wy nie będziecie tego widzieć, bo zrobię cięcie i będziemy się widzieć już na tamtym. Jesteśmy już na czwartym bunkrze i tu już są dziury. Przeważnie w nich są jakieś śmieci. I ja zejdę do tego, a ci Seba zejdzie do tego bunkra, a ja zejdę do tamtego, żeby było sprawiedliwie. Tak więc dawaj, wybierz sobie, który chcesz. A ci jak będzie wchodził, to... A i pamiętajcie, urbex to nie wandalizm, urbex to nie wandalizm i patrzcie, jak będzie gdzieś schodzić, czy drabinki są stabilne, później nie będziecie mogli wejść.
No pójdę po latarkę.
Dobra, to my zatrzymamy, bo w sumie Seba chcę nagrać po prostu, jak on tam będzie. Też taki plus tam na dole, że tam jest zimno, nie? Zostały nam jeszcze dwa takie szczątki. Widzimy się za chwilę.
Proszę, Seba wam pokaże, jak jest tam na dole. Tylko tam poświeć latarką. Już nagrywa się.
Jak można zauważyć, jestem już na dole. Zacząłem to jakieś dwa motylki. Oczywiście dalej nie ma przejścia, ale jest oczywiście syf. Jak widać, jakieś rozbite butelki. Tak to można by było odkopać, może byśmy coś znaleźli, ale...
Kiedyś tam gaśnice były, ale już nie byli.
No.
Dobra, nie to, bo coś nie robi.
Dobra, wychodzimy, idziemy do jakichś innych. Może coś w innych będzie jakieś lepsze, coś.